Cześć, witamy Was serdecznie w Kutnie, w zakładzie Animex K2. Bardzo dziękujemy Pawłowi Stasiłowiczowi i zakładom Ełk Mazury za nominację. Chociaż nie jesteśmy tak dużym zakładem jak Wy, to połączyliśmy nasze siły z firmami APP Intenso, Mikros oraz naszą inspekcją weterynaryjną. Podejmujemy wyzwanie i cóż, Haniu, słonko, to jest dla Ciebie.
Gotowi?
Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Jeszcze raz.
Słuchajcie, Animex Kutno to nie tylko zakład K2, są też trzy pozostałe zakłady, więc my nominujemy Mariusza Nowakowskiego i cały zespół z K4, Tomasza Kopacza i cały zespół K1 oraz Grzegorza Warejko z zespołem z K3, jak i również Marcina Kulickiego z firmy Premak. Powodzenia panowie, pozdrawiamy.